Cześć, tu Tomek i wracam po pewnej średnio długiej przerwie. Wracam z pewną ciekawą wiadomością. Otóż podjąłem pewną decyzję, o której zaraz Ci powiem, ale cieszę się, że oglądasz ten film, być może dlatego, że YouTube Ci go zasugerował, lub być może pamiętasz, że na tym kanale kiedyś widziałeś wideo o ciekawych rzeczach związanych z Kubernetesem, kontenerami, cloudem. Jeśli tak, to bardzo dobrze, bo mam dla Ciebie właśnie ważną wiadomość z tym związaną. Szczególnie jeśli chcesz poznawać nowe technologie i akurat chcesz je zrozumieć i lubisz, jak ktoś to tłumaczy, a być może lubisz, jak tłumaczę te technologie właśnie ja. Bo niniejszym oficjalnie ogłaszam, że zaczynam działać z AI-em. Może powiesz, znowu kolejny ekspert od AI-a. No niekoniecznie, bo ja chcę pójść, zacząłem drogę związaną nie z całościowym podejściem do AI, ale głównie będę chciał się zajmować, interesują mnie te duże modele LLM i w szczególności wykorzystanie tego, co wszyscy lubimy, czyli Generative AI. Postanowiłem też, bo myślałem o tym przez dłuższy kawałek czasu, że odpuszczam rzeczy związane z budową modeli. Pomimo tego, że skończyłem matematykę. Tak, ja umiem prawdopodobieństwa, grafy, wektory, macierze i tak dalej, ale stwierdziłem, że są lepsi, są ci, którzy zajmują się tym zawodowo, data scientiści i szczególnie, że ten MLOps, czy w ogóle wszystko związane z machine learningiem wiąże się tak naprawdę z obróbką danych. I szczerze, to dla mnie jest trochę, trochę nudne. Ja chcę, potrzebuję praktycznego zastosowania, czyli nie interesują mnie obrazki, które są używane powszechnie do byle postów, czy nawet generowanie wideo, nie interesuje mnie. Ja chcę karmić mojego wewnętrznego lenia, a nie chcę generować obrazków tylko dlatego, że mi się coś nie chce wyklikać. Oczywiście to jest też fajne zastosowanie, ale nie będę się akurat tym w szczególności zajmował. Ja chcę też zrozumieć, jak to działa. Dlatego, że wiem, że tak jak w przypadku Kubernetesa i innych technologii, które poznawałem, Jak zrozumiem coś, jak działa, to później jest z górki. Może nie tak ze stromej górki, ale zdecydowanie jest lepiej, gdyż moje neurony nie boją się tego, że znowu jest coś dziwnego, muszę robić, nie rozumiejąc, co to pod spodem jest. Ja właśnie chcę to zrozumieć, no i właśnie są pewne rzeczy, na których ty też możesz skorzystać, ale o tym za chwilę. I jedno jeszcze zastrzeżenie, czy też bardziej obserwacja. Otóż ja chcę się zająć LLM-ami, dlatego że no okej, ChatGPT jest super, wszystkie te usługi w chmurze są super, od Google'a, od AWS-a i tak dalej. Świetnie, Copiloty <laughs> i tak dalej. Ale podejrzewam, że duża część organizacji będzie chciała chronić swoje dane i nie będzie chciała, albo wręcz zabrania pracownikom wysyłania pewnych danych właśnie publicznie. Więc tutaj powstaje obszar, w którym moje umiejętności i umiejętności osób, które do tej pory zajmowały się kontenerami, cloudem i tak dalej, będą potrzebne. Mianowicie do tego, aby uruchamiać modele lokalnie, to znaczy na środowiskach własnych, czy to w cloudzie, czy poza cloudem. I do tego potrzebne będzie pożenienie świata, który znamy, z światem, który jeszcze jest obcy, przynajmniej dla mnie. Zatem takie rzeczy jak skalowanie, koszty, observability, rzeczy związane z zapewnieniem bezpieczeństwa, bezpieczeństwa dostępu, bezpieczeństwa danych, to będą super wyzwania. Ale dlaczego teraz się tym zajmuję? Otóż ja już obserwuję rzeczy związane z AI-em już od jakiegoś czasu i to, co wydarzyło się przez ostatni rok, spowodowało, że stwierdziłem, tak, to jest już ten moment. Dlatego, że rok temu nie było tyle narzędzi, nie było też tyle materiałów, których mogę użyć do przegryzania wszystkiego, tak aby no właśnie coś z tym później dalej zrobić. Więc podejrzewam, że przez kolejne najbliższe miesiące, czy przez kolejny rok to w ogóle jeszcze wydarzy się o wiele więcej ciekawych rzeczy w tym obszarze. No i poza tym, kiedyś trzeba zacząć. No bo spójrz, tak samo jak z tym Kubernetesem, ja oczywiście udało mi się mniej więcej na początku popularności, nawet przed popularnością wejść w temat, ale są osoby, czy były osoby, które wchodziły już na tej górce, gdzie już wszystko było ogarnięte. No ja chcę wejść wcześniej, żeby mieć możliwość no, wcześniejszego sprawdzenia, jak to działa. Poza tym już nie ma odwrotu przed tym. Można powiedzieć, że jedyne co, to nie wiemy jeszcze, do czego konkretnie tego użyć i jak tego zrobić, ale to, że po prostu jest kupa kasy pakowana w to, spowoduje, że będzie to w tak naprawdę częścią większości organizacji zajmujących się IT i niekoniecznie IT, bo teraz wszyscy potrzebują systemów w jakiejś, czy w takiej czy innej formie. No i ostatnia rzecz, dlaczego? Otóż dla mnie przyszedł czas na coś nowego. No bo ja trochę się wypaliłem, dlatego że ja mam taki temperament, czy mój styl osobowości jest związany z tym, że ja potrzebuję dopływu nowości. Mój taki wewnętrzny learner wręcz usycha, jak tylko muszę robić powtarzalne rzeczy lub coś, co znam. Oczywiście, uwaga, to nie oznacza, że przestaję publikować rzeczy związane z rzeczami wokoło DevOps, Platform Engineeringu, w szczególności też Kubernetesa. Nie. To będę chciał pożenić z materiałami właśnie związanymi z AI-em. Do tego też ja już umiem Linuxa w miarę dobrze. Wydaje mi się też, że całkiem dobrze poradziłem sobie z kontenerami. Cloud też wydaje mi się całkiem dobrze przeze mnie rozumiany i używany. No a Kubernetes też wydaje mi się, że ogarnąłem go w sposób przyzwoity, jestem w stanie z nim zrobić niemalże wszystko. No i będę chciał użyć tego, że już wiem, jak poznawać te technologie, aby zrobić to lepiej, mądrzej. Jestem gotowy na momenty frustracji, które już odczuwam, że czegoś nie rozumiem i to jest przytłaczające, ale chcę iść z tym do przodu, po prostu korzystając z mojego doświadczenia wynikającego z poprzednich technologii. Po prostu. Dobra, dobra, ale po co ja ci w ogóle zawracam gitarę, po co nagrywam ten film? Otóż informuję cię, że ja już intensywnie zacząłem to robić, już mielę materiały, różnego rodzaju książki, publikacje, pochłaniam je, ale najważniejsza jest wiadomość dla ciebie taka, że będą nowe materiały i będą to materiały, tak jak wspomniałem, z treści, z których do tej pory mnie znasz, z DevOps, Kubernetes i tak dalej, ale również będę publikować informacje dotyczące właśnie stricte AI, LLM, ale na takim podstawowym poziomie, no bo ja jeszcze nie jestem na wyższym poziomie, więc będziesz miał okazję sprawdzenia, jak przebiega mój proces, ale przede wszystkim jak już przemieli mi się to w głowie, to będę w stanie ci przedstawić to w sposób, mam nadzieję, przystępny, taki jak do tej pory, w sposób, jaki robiłem, tłumacząc te wcześniejsze technologie.
Także śledź mnie, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, ale przede wszystkim polecam Ci subskrypcję na mój newsletter, na którym będę wysyłać przypominajki, że o, pojawiło się nowe wideo lub pojawił się nowy artykuł, pojawiło się może szkolenie jakieś online, więc zachęcam Cię do subskrypcji newslettera. Link znajdziesz w opisie wideo oczywiście na YouTubie. Także ja już się nie mogę doczekać, niezależnie od tego, czy znasz mnie ze świata Kubernetes, DevOps, kontenerów, czy po prostu trafiłeś tutaj przez przypadek, zachęcam Cię do nauki razem ze mną i do zobaczenia przy kolejnym wideo. Trzymaj się, na razie, cześć.